Spider-Man, Spider-Man! Lecimy, kontynuuj. Dobra, wziąłem sobie ogólnie po angielsku i gram y, Hollandem. Y, kurde, w tą grę nie grałem od dawna. Krótka historia, przeszedłem całego Spidermana. Y, zanim wyszła jeszcze dwójka. Kurna, ale lagi, zaraz się spokojnie ustabilizuje wszystko. Y, potem grałem y, w D L C pierwsze i przeszedłem jakoś połowę drugie. Chwila, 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 chwila. O nie. O nie. <laughs> Przeszedłem połowę drugiego. Ej, czekajcie, muszę zrobić zdjęcie. Kurde, z jakiegoś dobrego konta trzeba zrobić. Nieważne. Yy, dzisiaj, <laughs> dzisiaj gramy. Nie wiedziałem, że tu takie smaczki są, nie? Yy, Easter egg. <laughs> Dzisiaj gramy w Spidermana, bo przeszedłem już jeden... O kurna, znowu? Ej, czy mi się wydaje, czy oni... <laughs> Czy oni dodali jakiś e, update, który dodał e, dużo takich e, rzeczy? Bo właśnie coś widziałem, e, coś widziałem gdzieś. E, chyba na Reddicie, ale nie wiem gdzie. W każdym bądź razie, pomijając tą kwestię. E, o! E, gramy z Spider-Manem. Przeszedłem już e, całego Spidermana, dwa D L C praktycznie. E, no ale save mi się usunął, więc postanowiłem, że nagram sobie odcinek. Już kiedyś był odcinek. Dwójka jak, jak tylko kupię, jak będzie na P C, to, to będzie, będą odcinki regularnie. Natomiast teraz no fabułę robimy. Dobra, dawaj. Nie wiem, co to jest za stage w fabule. Teraz idziemy do Connorsa. Znaczy do Connorsa, Jezu, no. Wiecie kogo. Otto Octaviusa. Industries. No dawaj, dawaj. O, kartę mam. Siema, siema, doktorku. Witaj, Peter. Dobra, gdzie ty jesteś? Dawaj mi cutscenkę. Mm, tutaj, okej. Nasz pierwszy królik doświadczalny. Stracił rękę na misji, teraz chciałbym móc znów ją przytulić córkę. Mogę coś zrobić? Nie mogę, dobra, wychodzimy. Tutaj co jest? A. No dobrze się to nie skończy. Ej, spore mają to laboratorium. Zapamiętałem, że ono jest trochę mniejsze. O, Fisk, Scorpion, Vulture. Dobra. Od razu mówię, z angielskiego nie jestem, nie jestem jakiś wybitny. Dobra. Nie robię tych wszystkich rzeczy, bo ja już i tak to wszystko przeszedłem, już i tak to wszystko widziałem. Tu będzie ta ręka, która się sama porusza i ten eksperyment chyba nie wyjdzie. Dawaj mi cutscenkę.
Możemy ich ulepszyć. No. No. W kolejnej chyba już będzie miał na sobie, z tego co pamiętam. Też widziałem, że ludzie narzekali, że Peter Parker wygląda tutaj gorzej niż w poprzedniej tej. E, nie dziwcie się, że mam taką grafikę. Niedługo kompa kupuję lepszego i będzie wydupista. Eee, no tak. No, tylko że coś nie, nie, nie w porządku. Biedny kubek. Dobra, ja w tym czasie się napiję herbatki. Hmm. Spokojnie Otto. Nie, Otto był fajny w tej grze. Ale i tak wolę Octaviusa z Spidermana dwa. No, tak będzie lepiej. Eee... <laughs> Nie chcę być cipski, ale... A. Ej, to co? To dopiero tutaj było? Kurno. Wiadomo, że się znają. Oni założyli tą firmę, z tego co pamiętam. O, założyliśmy firmę. Serio? Korp. Co zgrabny, czekaj. Os. Osborn. Korp. No to kto? A to nie ma sensu. Nie, ale cutscenki są naprawdę fajne, no tylko nie chcę was zanudzać, bo ja już to widziałem, wy to widzieliście. Nie da się chyba tego pominąć niestety. Dobra, ale mogę zrobić jedno. A nie, nie mogę. A nie, mogę. O, widzicie, no usunęło mi postęp do dupy, na tym skończyłem. Eee. Tak mało postaci już mamy? Je- jeszcze? Dobra. Octavius Industries. O nie, to będą te takie te... Dobra. Jezu. Eee, tu mamy elementy. Dobra. O kurde, dobra. Jak się to obracało? Kuje. Można tego wymienić? Jezu, nie pamiętam jak się to robiło w ogóle. Dobra. Mamy skręka, krę, kręcaka. No, daj go tutaj. Myślę, że można to tak zrobić. E, tutaj połącz z tym. E, tutaj trzeba będzie połączyć... Kurde. Połączyć tak. Można stąd zabrać, dobra. E, w tą stronę musi być. Teraz tak, w tą. E, stąd możemy wziąć, ale nam się nie przyda. Potrzebujemy prostego. Dobra, ile mamy? Docelowe napięcie. E, musimy jeszcze jeden dodać. Dobra, jakbyśmy dali minus trzy, będzie dobrze, idealnie, dobra. Dobra, kontynuuj, co dalej? A, to już wszystko. <laughs> Nie, to spoko. Dobra, naprawiliśmy ci Otto yy, twój sprzęcik. Ja naprawdę polecam tą grę każdemu. W swoim czasie, kiedy w to grałem codziennie, yy, po kilka godzin, to była to moja jedna z ulubionych gier, nie? Jak gra będzie za cicho, to w następnym odcinku podgłoszę, bo może zrobię z tego kilka odcinków. Zobaczymy, jak mi się będzie grało. Nie wiem.
Pamiętam, że już sama końcówka była yy, ciekawa, bo no emocjonalna była, nie? Jak tam ciotka May zginęła niestety i Otto yy, no nie zginął, ale poszedł do więzienia. No, ale wiecie, że będzie Spider-Man trzy, nie? <laughs> Dobra, mamy nowy początek ukończono. Dobra, nie chcę być Tomem Hollandem. Chcę sobie zmienić ten strój. Umiejętności. Mogę coś upgrade'ować? Dobra, szczerze upgrade'uję cokolwiek, bo tak czy siak i tak będę musiał wszystko upgrade'ować, nie? Gadżety. I tu nowe. Okej. Dobra, kostiumy, kostiumy, kostiumy. Dobra, to, to bym zostawił. Mm. Tutaj nie chcę żadnego, bo te wszystkie kostiumy są dla mnie słabe. Miałem dużo więcej odblokowanych, no ale na tym save'ie to wiecie. Dobra. Te, ten jest fajny. Ten jest też fajny. No oczywiście ten i ten, nie? Yy, ale Tom Holland ma takie gładsze tekstury, oni mają takie bardziej... Na lepszej grafice by to lepiej poszło. Dobra. Ja chcę być teraz Andrew Garfieldem, bo jeszcze nim nie grałem ani razu. Najmniej lubię jego Spidermana, ale nie ukrywajmy, jest... Jest... Dobra. Yy, kontrowersyjna opinia, ale jest na... najmniej ulubionym przeze mnie Spidermanem z tych trzech, z Tobeya i Hollanda i... I jest według mnie najsłabszy i jest na to dużo dowodów. Natomiast y, dalej go lubię, jest mega zajebisty, nie? To, to, że najmniej go lubię z tych trzech, to nie znaczy, że jest słaby. Jest dalej zajebisty, po prostu oni są jeszcze lepsi dla mnie, nie? Dobra, gdzie mamy lecieć? Oj, ale zabiją mnie ludzie w komentarzach za tą opinię. Ale trudno, no. Trudno. Tak, tak uważam i nie będę tutaj ten. Dobra, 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 tutaj mamy te... Od y, ten, ale ja już to też robiłem. Ja, szczerze? Ja tego Spidermana trochę mi przykro, że się ten save za nie zapisał, bo ja już tu dosłownie wszystko zrobiłem. Chyba kolejnego odcinka nie będzie, dopiero z D L C będzie. Bo tak, yy, wszystkie zagadki zrobiłem, wszystkie dodatkowe rzeczy zrobiłem, dosłownie sto procent miałem tego Spidermana. E, plecaki wszystkie, wszystkie laboratoria. Tu mam chyba zaliczone nawet, ale... Yy, tak, mam zaliczone, ale dobra. Yy, bo dałem, dałem save'a ten. Yy, tutaj te miałem wszystkie zrobione, misje, bla bla bla. A to co to jest? Szturm na zamek, dobra. Dobra, ja chcę iść tutaj. Yy, to jest daleko. Lecimy. Bojanie w tej grze jest zarąbiste. P, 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 p. Pio, pio, pio. Yo, <laughs> haha. Najlepsza część tej gry, nie? Hops. Hops, sa. Biegniemy, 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 biegniemy i woo!
Hop. O, my już tu byliśmy. Nie, nie byliśmy tu. O. Kurna, ale mi laguje. O, J. Jonah Jamesa. Puu. Tu, tu, ru, ru, psz. Zawsze mam w głowie y, Spidermana z Tobejem, jak, jak jest to. Y, dobra, dużo o nim będę gadał, no bo kurde, bo kurde, to jest najlepszy Spider-Man, ale, ale najsilniejszy i najlepszy, ale y, s-, po prostu, dobra, z nim tam później będziemy się bić. Tak, tak, tak. Y, natomiast tutaj jeszcze nie w tym, nie w tym czasie. Moje ulubione misje to są te, w których albo trzeba pomyśleć, albo mamy właśnie jakieś takie wrogie bazy. O, basy. Znaczy basy. Busy szkolne. Dobra. Co mamy, co mamy, co mamy? Jak to się robiło? V? Tak, V, dobra, V. Mm, bym poszedł trochę wyżej. Albo na samą górę można. Tu nikogo nie ma, nie? Tylko tam są, dobra. Myśmy ten promień odznaczyli. Weź go odznacz. Ej, teraz tak. Dobra, widzieli mnie, ale kij. Yo, ale widzieliście? Jak zrobiłem tego? Ło. Uuu, psiu. <laughs> Nie, zawsze mnie jarają takie rzeczy. Kur. Dobra. Nie, to nie. Nie chcecie pokojowo? Spokojnie, ja wam tu zaraz. Kurde, co ja robię? Dobra. Trzymaj bombę. Trzymaj bombę. Psz, psz, psz. Ops. Ciebie też nie ma. No kurde, zapomniałem tego. Czasami zbyt chojracze. Nie wychodzi, dobra. Pokonani, teraz wchodzimy do środka. Mm, F. Dobra. Welcome, welcome. Buja. Buja gitara. <clears throat> Gdzie jest ten włas, którego spadłem? <laughs> Coś go nie widzę. Dobra, kostiumy, dawaj kolejny. Eee, dawaj ten czarny. On jest fajny. No i moje y, chyba ulubione, czyli zabawa w cichociemnych. <laughs> Nie no. Chyba ten jest sam. Dobra, nikt nie widział. Ten tu idzie. Znowu V. Dobra, nie widzieli mnie. Było blisko. Muszę tu jak w rogu, pająk kurna. Czarny, co ja mam takie białe elementy? Haha. Ale i tak jak wszystkich zabiję, to y, potem... Jak wszystkich zabiję, to potem i tak... Y, i tak będzie fala druga i wszyscy się na mnie zaczną rzucać. Fuck, widzieli mnie. Dobra, nieważne. Dobra, ty walej gruby. Dobra, dobra, macie skrzyną.
Właśnie, puszczę wam bociki. Paweł. Pajęczki. Kurde, bije mnie tamten. Dobra, jedynka. Eee, ciebie możemy do ściany tutaj. Dobra, nieważne, coś nie poszło. Hmm, ty. Dobra. Wow. Dobra, trzeba się skupić, bo przegrywam. Nie żeby coś. Kurde, dobra. Wszyscy są tam? Chodźcie tutaj, zabawimy się. Losowo kół klikam, nie? Mając nadzieję, że coś złapię. O, dobra. Milion rzeczy tutaj na szczęście jest. Nie, ty, dobra, do ściany. Kurde, powiedziałem do ściany. Dobra. Nie mam niestety dwójki jeszcze. Dobra, dwójka, nie macie. Nara, nara, nara. Wywalaj mi tu. Dobra, macie bomby. I teraz was tłukę jak... No. Masz elektrobombę. Trzymaj, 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 trzymaj. Jedynka. Hops, hops, nie ma was. Hops, nie ma was. Yy, dobra, dwójeczka. Dwójeczka, lecisz. Nara. Jedyneczka. Hops, sasa. No, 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 ty nie żartuj sobie. O, mam tu dużo beczek, żeby was potłuc. Dobra, przytrzymuję to kół, nie wiem po co. Przyzwyczajenia. Dobra, dwójeczka, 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 dwójeczka. Na szczęście oni mnie w tym czasie nie mogą bić, to trochę głupio wygląda. Natomiast jak tu dam, to wszystkich porażę. Dupnę kogoś. Dobra, i mogę ich bić. Dobra, po, powoli chyba y, czas na y, ten retreat. On spierdzielanie w każdym bądź razie. Dobra, ty tam do ściany. Y, ty tam. Wy snajperzy, was nie lubię. Gdzie on jest? Tutaj. Dobra. Trzeba dużo tego kontrola wciskać, strasznie dużo. Myślałem, że rzucił granat. Yo. Dobra. Kurde, głupio to rzuciłem. Dobra, masz, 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 dobra. Unik, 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 dobra, ty do ściany. Eee, teraz ty lecisz. Gdzie, gdzie on po, podział się? Halo, halo. Dobra. Macie pudłem. Macie skrzynką. Tutaj, dobra, masz paletą. I do ściany, dobra. Kurde, dobra, dwójeczka, dwójeczka. Zaraz wam drony dam. Jedyneczka. Hops, hops, hops. Ty tutaj yy, nie denerwuj mnie. Trzeba tego starczą. Dobra, <laughs> nie macie. Tego też do ściany. Dobra, ty? Chcesz się serio bić? No dobra, no dobra. O kurde. Ale dostałem po dupie. Wow, dobra. Nie ma chłopa z bazuką. Kurde! Rzuć tym, dobra. Nice. Oh my god, gruby. Ty. Ty też. Ło, co się tu dzieje? Ło, kur, dobra, uciekam. Czekam tu na nich, nie ma takiego czegoś. A!
Idzie tu jeden, dobra. O, fuck! Mam jeden H P. No nie gadaj. Dobra, muszę, ko muszę kogoś yy, ten wykończyć. Dobra, dobra, trochę więcej H P. Chodźcie tu, chodźcie tu. Muszę ich zniszczyć. Dobra, jeszcze ty. Dobra, skończyłem, wow. Ej, to było intensive. <laughs> To było intensive, jak nie wiem. Wow. <clears throat> Dobra, pijemy herbatkę. Zrobiłem sobie... Jezu, ale gorzka się zrobiła, oh my god. Taki kalendarz mam yy, do świąt, że yy, prawda, święta są jutro, a mi zostały jeszcze jakieś sześć herbat. <laughs> Ale późno zacząłem z niego korzystać i nie wiedziałem, jaki on jest dobry. I codziennie inną herbatkę mam. Dzisiaj co ja miałem? Maliny i yy, wanilia chyba. E, niedługo będę miał jeszcze coś tam z porzeczki chyba. Nie wiem, jakieś takie fajne herbaty. Zarąbiste, polecam każdemu. Dobra, M J, M J, cicho tam. Klikam M, bo myślę, że <laughs> tam są rzeczy, dobra. Mm. Dawaj mi coś jeszcze. Randka. <laughs> Pomoc Howardowi. Dobra, jakoś dawaj jakąś misję pomocy. Nie, awara sieci żadnej, nie, nie. Prywatny detektyw. Dobra, to pamiętam, co to było. Nie chcę tego. Wieża nasłuchowa. Czy ja to mam zrobione? Szturm na zamek. Lecimy po to. Wcześniej słuchałem z dubbingiem tego Spidermana, teraz yy, jak gram, to słucham. Mam te napisy po polsku, bo się nie da po angielsku chyba. Nie wiem, jakoś nie mogę tego ogarnąć. Natomiast mam dubbing. <clears throat> No i mi to pasuje. Wolę, główną fabułę i tak już znam, bo po polsku słuchałem, więc teraz jak drugi raz gram, to sobie można po angielsku. Ostatnio dużo, dużo filmów i tak dalej, jak oglądam to... O, tu też coś chyba była jakaś misja kiedyś. Ostatnio dużo rzeczy jak... Patrzcie, mogę takie coś zrobić. O, nie wiedziałem nawet. Ostatnio dużo rzeczy jak oglądam to po angielsku albo coś. O, tutaj gdzieś była misja z y, cyklopem. <laughs> Kurna, z cyklopem. Tak. To jest najgorszy sposób y, na przemieszczanie się. <laughs> Czyli takie z spacją. Pow. Don't say the name. Co ty chciałaś? No dawaj to F dwa klikaj. Czemu nie mogę? No kur... coś się zepsuło. Dobra, teraz można. Eee, F, tak. Co ty tu chciałaś? Nie pamiętam. Pamiętam, że ona była, ale co ona chciała? Obserwujesz ptaki nocą? Tak, szukam nocnych ptaków drapieżnych w parku. W zamku Belvedere.
Co ja mam za jakieś nitki na, na kostiumy?
Gotta hunch they're not tourists.
Ej, widzicie to? Co jest? Dobra. Eee, nie słuchałem totalnie. Mam trochę za cicho grę, ale nie wiem, jak u was jest, więc wolałem ciszej dać. I coś, coś tam zrozumiałem, że z, ten, że ogląda ptaki i jacyś ten, ale dobra, oni się tym nie mogą zająć? Tak szczerze? Przecież tu jest całe to pseudo wojsko, no to nie jest wojsko, tylko tam armia tej Silver, y, Silver Saber, nie wiem, jak ona miała. Zbiór Fiska.
Fisk's men.
Ha, to wy.
This isn't good.
Dobra, nikt mnie nie widział. Serio tego nie widzieli? A tamten co robi? No i tamtego już nie ma. No i ciebie też nie ma. Dobra. Szybko po robocie. I teraz chyba te dyski jakieś były, nie? Nie, to jest zwykły kosz. O, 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 właśnie.
What's going on here?
Bardzo, co, co tu się dzieje? Może znajdę coś ciekawego na tym. Jaki gołąb mi przeleciał.
But just stole a full of evidence.
Eee, o nie, będę musiał... Czy będzie ta misja z ptakami? Że na mapie będą się pojawiały ptaki, będę musiał je gonić? Dobra, pora zmienić Spidermana, tak ten. I dawaj, dobra. Dobra, klasykiem polecimy. Kurna, gonienie ptaków. Ledwo je widzę. Chodźcie tu, jakim cudem jesteście szybszy ode mnie? To nie ma sensu. Fast, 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 fast. Dobra, musimy naprawdę popierdzielać. Nie ma tu sensu, nie ma logiki, po prostu trzeba zapitalać. Nawet nie widzę tych ptaków! Kurde, ale daleko poleciały. Jeszcze w parku, gdzie nie ma jak latać. Ty, było ku, no było ku. Mam cię, ptaku. Ale to nie ten, dobra. Oh my god, ale one są szybkie. Dobra, wezmę ich z góry. A, nie mogę się wysoko ten. Muszę... Yy... No, dobra. Mam cię, mam cię. Jeszcze dwa zostały. Chodź tu. Kurde! Nie! Wybij się, fuck. Dobra. Chodź tu. Dobra. Muszę teraz wrócić tam. Na szczęście blisko jest. Okej, prawie na styk. Dawaj, podłączaj.
Uploading a worm could give them backdoor access to a ton of personal data.
Mhm.
Think of it, even uploading remotely.
To już zbieg kogoś, no. Co mam zrobić?
Thanks.
Aha, chyba zabić ich w tym czasie.
Look out for enemies.
W sensie no.
I need to get to that junction box before the upload completes.
Zabić. Spider nie zabija, ale wiecie o co chodzi. Kurde, misja na czas. Spierdzielaj. Nie ma was, kurde.
Nie, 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 ty, ty, nie będziesz nic tu robił. Dobra, ich to trzeba prądem. Nie ma innej opcji. Nice, dobra, szybko. Kurde. Kolejne, kolejne są, kolejne, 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 ale intensive. Dobra, szybko. W całym Central Parku są.
Never thought I'd I just Central
Aj, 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 aj. No biegnij tam!
get away.
Kurde. Ale popitalam. Yo. No gdyby, gdyby nie wpadł ten głaz. Dobra, szybko dawaj tam, mam tylko dwie minuty. Szybko trzeba ich wykończyć. Dobra. F, szybko. Nie ma ich. Szybko! Bij ich! Dobra, tamten już nie żyje znowu. Dobra, dobra, dobra. Szybko. Pędzimy do kolejnego obiektu. Na szczęście są ich tylko trzy. Teraz już został tylko jeden. Dobra, zdążę na luzie. Na luzie, na luzie, na luzie, na luzie. Dobra, dawaj, przyspieszenie, yo, yo. No, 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 dobra. I tu są kolejni. Nie macie, kurde. Fuck, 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 bomba. Dwójka. Nie tego chciałem. Masz z tarczą, kurde, nienawidzę ich. Dobra, padł. Jeszcze się tam rusza, ja nie mogę. Ej, to jest creepy, patrzcie, on się jeszcze rusza. A nie, bo on jeszcze żyje, <laughs> dobra. Po takim kopie to już na pewno nie, go nie ma. Dobra. Mogą żyć spokojnie mieszkańcy Manhattanu. Dobra, to teraz chyba musimy do niej iść. O nie, u, u niej są uzbrojeni ludzie chyba.
I'm on my for me.
Tam, dobra. Spokojnie, spokojnie, już lecę. Kurna. Open up! Dobra, spokojnie, spokojnie. Pani Stefani. Madam. Lecimy! Jestem. Idealnie. A tu są! Ja pierdzielę. Dobra. Dobra, nie mam na ciebie czasu. Babka jest w zagrożeniu. Nie ma was. Fuck! A, za to cię zabiję. O, masz granata. Powinno ci urwać łeb. Za takie coś. A ty co sobie myślisz? Już cię nie ma. Dobra, nie żyjesz, gościu, nie żyjesz. Sprawię ci ból, jakiego jeszcze nie miałeś. Masz porażony prądem. A ty? Wywalaj mi z tego budynku. Jeszcze cię zdzielę kilkoma tymi. Niech ma za swoje, dobra. I co, było fikać? Było fikać? Było fikać, kurde? O, ale skok zrobiłem. Jak tam żyjesz?
Thank you.
No.
Burning alive stopped in half the city's.
Faktycznie miał na to widok, bo to tam jest. Ha, potrójnym kopniakiem. No, spoko. Sadzić do klaty kilka ptaszków. Dobra, szturm na zamek ukończono. Widzowie, mam nadzieję, że film wam się spodobał, to już będzie koniec. Trochę to trwało, no ale mamy no. Nie wiem, czy będą jeszcze jakieś odcinki z Spidermana, na pewno będą z D L C, yy, chociaż jeden, bo chcę to D L C durne przejść, bo mam trzy, nie? No to chcę te trzy części przejść. Już jedną zrobiłem poza odcinkiem, to z Black Cat, yy, to z yy, tym Thunderem, jak, jak on miał? To zrobię po, chyba poza odcinkiem, bo już z tego był jeden odcinek. I zobaczymy się tam, gdzie skończyłem. I no co, do zobaczenia. Elo.